Pozrywane drogi i szosy jak po wybuchu miny, groźne wyrwy w wałach przeciwpowodziowych. Oto sytuacja wzdłuż Bugu, który w niektórych rejonach rozlał na szerokość 8 kilometrów. Pod wodą znalazła się część Terespola, 150 budynków. Paręset osób trzeba było ewakuować. W gmachu nowej szkoły pływa się na tratwach. Tylko najmłodsi mieszkańcy zachowali beztroski nastrój. Nie ma lekcji i tyle wody. Jak wszędzie wojsko pomaga ludności. Nad granicą państwa trzeba czuwać, żeby nam się Polska nie zalała. No, to już fali powodziowej nie powiększy. Blisko 400 odpowiedzi z całego kraju. Na ankietę Trybuny Ludu odpowiadają inżynierowie, ekonomiści, pracownicy gospodarki. Jak inwestować, by najlepiej wykorzystać każdy grosz? Przedstawiciele władz gospodarczych i partii przybyli na spotkanie z uczestnikami ankiety. Naczelny redaktor pisma Leon Kasman ogłosił wyniki i pogratulował laureatom konkursu dla dobrych gospodarzy. Nowogród koło Łomży na Kurpiach. 40 lat temu zaczął tu gromadzić zabytki ludowego budownictwa i sztuki wielki miłośnik ziemi kurpiowskiej etnograf Adam Chętnik. Dziś powstaje na tym terenie skansen kurpiowski, a jego inicjatorem i organizatorem jest tenże sam docent Adam Chętnik, który niedawno ukończył 80 lat. Wraz z żoną, kierownikiem muzeum w Łomży, ogląda ten rezerwat, w którym zgromadzono typowe wzory budynków, kapliczek przydrożnych, świątków, zabudowań gospodarskich.
W mieszkaniu państwa Chętników kolekcja sprzętów i mebli świadcząca o bogatych tradycjach tutejszego folkloru i rzemiosła. Słusznie też jemu dedykowana została wielotomowa monografia o Kurpioskiej Puszczy Zielonej. Tłumnie przybyli goście na otwarcie nowej wystawy sztuki meksykańskiej w salach Muzeum Narodowego. Obecna ekspozycja pomyślana jest jako ukazanie źródeł rozkwitu dzisiejszego malarstwa i grafiki w Meksyku, jego ludowych i rewolucyjnych tradycji. Pionierem nowych prądów był José Guadalupe Posada. Jednym z najsłynniejszych twórców następnego pokolenia Alfara Siqueiros. Oryginalne kompozycje młodej Indianki Emilii Hernandez nawiązują do najstarszych tradycji prekortezjańskich. Najmłodsi artyści malują współcześnie, ale zachowują meksykańską specyfikę. Te zaś tańce meksykańskie wykonał, jak się wszyscy od razu domyślili, zespół taneczny Igora Mojsiejewa na moskiewskiej scenie.
Były raz sobie cztery krasnoludki,
Jeden nieduży,
a drugi malutki,
Trzeci zaś prawie zupełnie maleńki,
a za to czwarty ma ciuciuciupeńki.
Ci panowie, proszę państwa, śpiewać zaczęli 35 lat temu pod kierunkiem tegoż Eryana, którego i dziś spotykamy przy fortepianie w sali Filharmonii.
Zaś mniejszy zagięty do góry,
trzeci nie większy od główki motylka,
a czwarty ma ciuciupeńki jak szpilka. La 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 la.
La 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 la. Opuściły raz swój domek, poszły sobie w las. La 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 la.
Nazywało się to wtedy zespół rewelersów i zastępowało dzisiejszych zelektryfikowanych długowłosych.
Ten malutki.
I ten trzeci, ten maleńki.
I ten maciuciuciupeńki.
Tu, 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 tu.
Czy Animalsy i Holisi przetrwają 35 lat? Zastanawiano się na jubileuszowym koncercie popularnego chóru Eryana. Dziarsko przygrywała garnizonowa orkiestra, bo też cała impreza miała charakter wojskowy, choć niełatwo to było rozpoznać po strojach. Na tafli Torwaru pod maseczkami i kostiumami kryli się generałowie i sierżanci, intendenci i małżonki naszych kapitanów. Pułkownik, porucznikowa, saperzyna, nie ujawniamy rangi, ściśle tajne. Dom Wojska Polskiego krzewi sport łyżwiarski wśród wszystkich szarż wojskowych, z rodzinami włącznie. Zajechały na lodowisko smakowicie dymiące kuchnie polowe. Dopisały apetyty i humory w imprezie, którą inicjował, uwaga, jedyne jawne nazwisko, pułkownik Owsianko, ten pośrodku. Kiepska była pogoda podczas drugich zimowych igrzysk szkolnych w Zakopanem. Ponad 1300 uczestników w kilkunastu konkurencjach reprezentowało olbrzymią rzeszę 1,5 miliona młodzieży, która wzięła udział w eliminacjach do tej imprezy na różnych szczeblach. W Zakopanem zabrakło już śniegu i biegi sztafetowe rozgrywane były na Cyrli we mgle. Nie zawiodły słońce i śnieg tylko na Kasprowym, gdzie odbyły się konkurencje alpejskie. Różnice klasy i stylu były ogromne, ale w końcu to jest dopiero przedszkole przyszłych mistrzów i olimpijczyków. A poza tym chodzi nie tylko o medale, ale o to, by naród jeździł na nartach. Przyjrzyjcie się niektórym zawodnikom. Za naszej młodości byliby zaliczeni do czołówki przedolimpijskiej. Chociaż nizinne województwa spisały się doskonale, królował wciąż Kraków i Zakopane. W slalomie gigancie jedną z triumfatorek była Ania Bachleda ze słynnej rodziny zakopiańskiej.
Irlandczyk na deskach. McGravy, waga średnia po ciosie Załomskiego, wygląda, jakby się uśmiechał gumową szczęką, choć wcale mu nie było do śmiechu. Finałowe spotkanie z Irlandią w Młodzieżowym Pucharze Europy wygraliśmy pewnie 14-6. Fragment walki w wadze muszej. Wichman Polska, biała koszulka, z wigorem atakował rutynowanego Grama. W dwóch pierwszych rundach zdobył przewagę punktową, która mu wystarczyła do zwycięstwa. Waga Kogucia, wicemistrz Europy i nadzieja polskiego boksu Gałązka stoczył piękną walkę. Niestety nasz operator sfilmował tylko pierwszą rundę, w której Maguire próbował metodą ofensywy przez zaskoczenie. Jak tylko wyłączyliśmy kamerę, Gałązka zdobył panowanie na ringu. Był o klasę lepszy i zwyciężył jednogłośnie.